Hejka! Od dłuższego czasu myślicie, jak wypromować naszą grupę, <laughs> naszą na Facebooku grupę Prymuski, wiecie o co chodzi, no. Kombinujecie, piszecie do ludzi, prosicie o nawet dołączenie, zapraszacie nas, y, y, zapraszacie ludzi do naszej grupy i stwierdziłam, że to będzie najlepsza promocja naszej grupki małej na Facebooku. Jest y, póki co nas y, ponad przeszło już tysiąc. To jest dopiero wyczyn, normalnie na grupie tak się działo, jak przeszło już tysiąc członków. E, jak już wbiło tysiąc członków, o może tak. Jak w ogóle na grupie się działo, wszyscy gratulacje, w ogóle, nie, ja tak po prostu cieszę się, mówię, nie no fajnie, nie? Wszyscy tak normalnie, wiecie, e, radość, e, jak normalnie emocje, jak na Sylwestra. Ale jakoś w sumie tak to szybko minęło, <laughs> że ja nawet sobie z tego nie zdałam sprawy, nie? Naprawdę, to było takie dziwne, no bo wy piszecie, gratulujecie, jejku, gratulacje, pięć tysięcy, y, tfu, tysiąc, Iga, zasługujesz, w ogóle fajnie, super, nie? Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Tak więc stwierdzam, że to będzie najlepsza promocja y, naszej grupy. Więc w sumie kto jeszcze nie dołączył do naszej grupy, małej grupy, y, rodzinki naszej kochanej <laughs> na Facebooku, to zapraszamy. Link macie na dole w opisie, więc zapraszam Was do dołączenia. Jest tam bardzo miła atmosfera, nikt się nie hejtuje, nie ma jakiejś tam kłótni i tak dalej. No wiadomo, czasami są jakieś tam sprzeczki są, bo to w sumie jest normalne, międzyludzkie jakieś tam, wiecie, no. Ale ogólnie atmosfera jest bardzo miła. W niektórych grupach niektórzy tam się nawzajem hejtują, wyzywają się, ktoś tam coś napisze, a coś zapyta, wszyscy już od razu, Boże, coś ty zrobiła, jak to wygląda, czy coś takiego, no... Przykładowo, nie? A tutaj czegoś takiego nie ma, ludzie doradzają, naprawdę, jest atmosfera naprawdę wspaniała i ja wiem, że tą atmosferę nie ja tworzę, tylko tworzycie wy, osoby, które są w grupie, czyli wszystkie moje kochane prymuski, więc naprawdę dołączajcie do naszej grupy i czujcie się tam dobrze.
Zapomnieć chcę na jeden dzień o tym, co nie zdarzy się. Po linie znów każą biec, nie mogę dłużej bronić się.